Uchwały podjęte, co zatem omawiano na kolejnej sesji Rady Miasta? Zapraszamy na skrót dzisiejszych obrad. Podczas kilkugodzinnej sesji Rady Miasta omówiono między innymi raport z realizacji dokumentu operacyjnego do aktualizacji strategii rozwoju miasta Racibórz do roku dwa tysiące dwudziestego, realizację inwestycji miejskich na rok dwa tysiące szesnasty czy informacje o przebiegu wykonania budżetu miasta za pierwsze półrocze dwa tysiące szesnastego roku. Poruszono także kwestię kształtowania się wieloletniej prognozy finansowej. Następnie radni podjęli uchwały w sprawie między innymi zmiany budżetu miasta na rok dwa tysiące szesnasty, wyrażenia zgody na sprzedaż niezabudowanych działek gruntu położonych w Raciborzu przy ulicy Bartka Lasoty czy ulicy Kamiennej, przyjęcia raportu z wykonania programu ochrony środowiska dla gminy Racibórz za lata dwa tysiące czternastym piętnastym, wyrażenia zgody na oddanie w użytkowanie nieruchomości niezabudowanych położonych w Raciborzu w obrębie ulic Górnej i Dolnej, wyrażenia opinii Rady Miasta Racibórz dotyczącej zbycia wszystkich udziałów Zakładu Zagospodarowania Odpadów spółki z ograniczoną odpowiedzialnością w Raciborzu, organizacji wspólnej obsługi przez Zespół Obsługi Placówek Oświatowych w Raciborzu, czy zmiany uchwały w sprawie ustalenia strefy płatnego parkowania dla pojazdów samochodowych na drogach publicznych oraz ustalenia wysokości stawek opłat i określenia sposobu ich pobierania. Ze wszystkimi uchwałami podjętymi na sesji mogą Państwo zapoznać się na stronie internetowej Urzędu Miasta w Biuletynie Informacji Publicznej.